Dzień dobry Państwu, Tomasz Piekielnik. Dziś temat sztucznego słońca. I nie będzie to temat wojenny, nie będzie to temat negatywny, zajmę się dzisiaj wyłącznie kwestiami pozytywnymi. Przy okazji składam Państwu także najserdeczniejsze życzenia wszelkiej pomyślności, wszystkiego dobrego z okazji świąt Wielkanocy. Niech ten dzień i każdy następny będzie tylko i wyłącznie czymś dobrym u Państwa i u najbliższych. Tego życzę Państwu i także sobie. Ale wracając do tematu te- tego wideo, zajmiemy się tematem, krótko, nie będzie to długi materiał, tematem sztucznego słońca. I nie ukrywam, że to zagadnienie, które frapuje wiele osób. To zagadnienie, które może zmienić nasz świat to bardzo. Kto wie, czy w ogóle w tle konfliktów na świecie, takich jak wojny, czy te konflikty handlowe, wojny handlowe, wojny celne, sprawy związane z dedolaryzacją. Czy w tle tego wszystkiego nie chodzi także o to, kto będzie kontrolował energię, surowce energetyczne, którym jednak nie będzie już ropa i gaz. A w obszarze wytwarzania energii sztucznym słońcem Chiny mogą zmienić na wszystko, Chiny mogą zmienić na świecie praktycznie wszystko, bo to nie tylko kraj, który produkuje większość telefonów, smartfonów, komputerów i innych urządzeń, ale też ściga się z resztą świata właśnie w tym temacie, w tej przestrzeni, w przestrzeni energetycznej. I dobrze Państwo słyszycie. Chiny chcą okiełznać moc równą Słońcu, a nawet więcej. I to będzie też ciekawostka, o ile więcej. Chcą więc potrafić, chcą być w stanie dostarczać niemal nieograniczoną czystą energię. Czy to fikcja, czy realna przyszłość? Za chwilę już dowiecie się Państwo szczegółów, podzielę się zebraną całą masą informacji, konkretnych danych i przełomowych odkryć, tak żeby ten temat był dla każdego z Państwa tematem, na który potraficie się także wypowiedzieć i rozumieć go. Bo myślę, że w przestrzeni energetycznej może się to łączyć z tym, czego doświadczamy aktualnie. Także jeżeli chodzi o Zielony Ład, ale o tym za chwilę. Na początek, czym jest w ogóle to sztuczne słońce? Czym jest tak zwany tokamak? I tutaj dwa słowa wyjaśnienia. Jeżeli wpiszemy sobie to w wyszukiwarkę Google, sztuczne słońce czy tokamak East, przejdziemy do zakładki grafika, okaże się, że zerkniemy i będziemy mogli spostrzec, jak wygląda ten reaktor, jak wygląda tokamak, czym to jest, co tam się dzieje, jaka reakcja tam zachodzi, to, drodzy Państwo, będzie za chwilę. Ale coś takiego jest odkryciem, jest ewenementem energetycznym na skalę, no właśnie, nowego wieku. W Hefei, w prowincji Anhui, działa eksperymentalny, zaawansowany tokamak, nadprzewodzący tokamak, a więc po angielsku Experimental Advanced Superconducting Tokamak, czyli w skrócie właśnie po angielsku E A S T, E A S T. To urządzenie, które wygląda jak gigantyczny pączek z magnesami.
Co widać tutaj na tych wielu grafikach. To urządzenie, które próbuje odtworzyć procesy fuzji jądrowej, jakie zachodzą w jądrze Słońca. A fuzja jądrowa to łączenie lekkich atomów, jak wodór, w cięższe, jak hel, co uważa, co uwalnia przeogromne ilości energii, bez odpadów radioaktywnych i bez emisji C O dwa. Brzmi jak marzenie ekologów, prawda? Czy ma to związek jakiś z odchodzeniem na świecie od węgla i paliw kopalnych, z tak zwanym Zielonym Ładem? To pytanie myślę, że jest zasadne. A w tym kontekście, uwaga, neutralność klimatyczną zadeklarowała Unia Europejska do dwa tysiące pięćdziesiątego roku, dlatego reformuje nas tak tutaj tematami takimi jak odejście od gazu, konieczność ocieplania domostw, czyli domów, mieszkań. Nie ukrywam, że gryzie się to z tematem tokamak, czyli sztucznego słońca i tym, jak możemy się na Ziemi zaopatrywać w energię już niebawem za sprawą tego, nad czym pracują Chiny. No bo jeżeli ta energia ma być niczym perpetuum mobile, prawda, praktycznie dostępna w procesie, w którym wystarczy dostarczyć mniej energii do wytworzenia poprzez tokamak energii cieplnej, energii elektrycznej, niż suma energii odebranej, no to dlaczego takie szaleństwo nam się w tej chwili proponuje, prawda, związane z Zielonym Ładem? Ale w tym kontekście chcę Państwu powiedzieć, że Europa, Unia Europejska konkretnie zadeklarowała do dwa tysiące pięćdziesiątego roku neutralność klimatyczną, co jeśli założymy, że dalej energia będzie czymś wydobywanym konwencjonalnie, brzmi właśnie absurdalnie. Już nie tak absurdalnie, jeżeli założymy, że tokamak to będzie nowa rzeczywistość. Ale, i to jestem Państwu winien uzupełnić, Chiny także zadeklarowały neutralność klimatyczną do dwa tysiące sześćdziesiątego roku. Indie również do dwa tysiące siedemdziesiątego roku. I to, że dziś mówi się o tych państwach, o tych mocarstwach takich jak Chiny i Indie, że gwizdają na Zielony Ład i nic sobie z tego nie robią, że z jednej strony mówi się, iż Chiny budują wciąż elektrownie węglowe, mówi się też o U S A, że wracają do ropy, gazu, węgla, Indie nie zważają w ogóle na kwestie klimatyczne, to jednak z drugiej strony zastanawia właśnie tak rozłożony na trzy dekady stan neutralności klimatycznej i osadzanie tego też na kanwie redukcji emisji C O dwa. Co z jednej strony jest absurdem, bo C O dwa jest potrzebne roślinom do życia, ale z drugiej może, podkreślam, tylko może mieć związek z tym, co już rządzący na świecie wiedzą o rewolucji energetycznej, takiej właśnie jak tokamak, która jest czymś niczym wynalezienie maszyny parowej czy silnika spalinowego wiele, wiele lat temu.
A teraz uwaga, w styczniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku tokamak, czyli EAST, pobił światowy rekord, utrzymując plazmę w temperaturze, uwaga, stu milionów stopni Celsjusza przez, i teraz również uwaga, tysiąc sześćdziesiąt sześć sekund, czyli przez prawie osiemnaście minut. To rekord rekordów. To ponad dwukrotnie dłużej niż poprzedni rekord z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, który wynosił czterysta trzy sekundy. A dla porównania, jądro Słońca ma tylko piętnaście milionów stopni. Ale na Ziemi potrzebujemy wyższych temperatur, bo nie ma tej ogromnej grawitacji, która ściska atomy w gwiazdach. To osiągnięcie, te sto milionów stopni, to nie tylko rekord, to krok w stronę stabilnej fuzji, która może zasilać nawet nasze domy w przyszłości. Zresztą zerknijmy krótko do publikacji, który tutaj, którą tutaj mam dla Państwa. Komputer świat kropka p l, dwudziestego drugiego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Nowy rekord reaktora fuzyjnego. Sztuczne Słońce pokazało moc. Chiński reaktor sztucznego słońca ustanowił nowy rekord świata w utrzymywaniu plazmy w ogromnej temperaturze, robiąc tym samym kolejny krok na długiej drodze do niemal nieograniczonej czystej energii. Co ciekawe, konstrukcja aż dwukrotnie posze-, przebiła swój poprzedni wynik. Eksperymentalny reaktor termojądrowy EAST, czyli skrót od Experimental Advanced Superconducting Tokamak, utrzymywał pl-, pętlę plazmy wysokoenergetycznego czwartego stanu materii przez jeden tysiąc sześćdziesiąt sześć sekund, co jest ponad dwukrotnie lepszym wynikiem niż ten rekord poprzedni, wynoszący czterysta trzy sekundy. Reaktory syntezy jądrowej nazywane są sztucznymi słońcami, ponieważ generują energię w podobny sposób jak Słońce, poprzez łączenie dwóch lekkich atomów w jeden ciężki atom za pomocą ciepła i ciśnienia. Jako że na Słońcu panuje jednak większe ciśnienie niż w ziemskich reaktorach, naukowcy rekompensują to poprzez stosowanie temperatur, które są wielokrotnie wyższe niż na naszej gwieździe. Jak to działa? Już w skrócie wiemy. Tokamak to maszyna pełna innowacji. Używa nadprzewodzących magnesów z niobu i tytanu, które tworzą potężne pole magnetyczne, które trzyma plazmę w ryzmach, w ryzach. A plazma, czyli zjonizowany gaz, jest podgrzewana do ekstremalnych temperatur, jak czytaliśmy w, na łamach Komputer Świat, do stu milionów stopni za pomocą systemu grzewczego, który, uwaga, odpowiada stu czterdziestu tysiącom kuchenek mikrofalowych. sto czterdzieści tysięcy kuchenek mikrofalowych. Tyle byłoby niezbędne, żeby stworzyć odpowied-, odpowiednik tego, co dzieje się w tokamaku. I w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, jak czytamy w różnych publikacjach prasowych, naukowcy podwoili moc tego systemu, co pozwoliło na stabilniejsze i dłuższe utrzymanie plazmy. Koszt budowy tego systemu, koszt budowy tego, e, tokamaka EAST, to zaledwie trzysta milionów juanów, czyli około trzydzieści siedem milionów, To trzydzieści siedem milionów dolarów. Ułamek tego, co kosztują podobne projekty na Zachodzie. No i tu się kłania pewne podobieństwo. W Stanach Zjednoczonych projekty sztucznej inteligencji kosztują miliardy albo i więcej, a DeepSeek chociażby, projekt chiński, okazało się, że kosztował tylko miliony. A więc, drodzy Państwo, co najmniej tysiąckrotnie mniej niż to, co wydają w państwach Zachodu. I tu przy okazji taka dygresja. Wielokrotnie na tym kanale mówię o ekonomii, mówię o geopolityce, podaję Państwu dane finansowe. Czuję się w tym także całkiem nieźle jako ekonomista i doświadczony doradca podatkowy i przedsiębiorca. Ale co podkreślam często, to gdy porównuję się w jakiejś prasie na przykład albo w publikacjach ekonomicznych, na przykład chińskie P K B z zachodnim P K B i tutaj eksperci mówią, że Chiny no jeszcze nie dogoniły, tak patrząc, porównując poprzez P K B państw Zachodu, nie dogoniły Ameryki. Ja zawsze zadaję pytanie, czy aby na pewno? I nawet zajmuję co do tego stanowisko, mówiąc, że to wielka bzdura, ponieważ jeżeli by urealnić P K B Chin i P K B na przykład Ameryki, na przykład Niemiec, to trzeba byłoby znormalizować te wielkości. Uznać na przykład, że w Niemczech godzina pracy prawnika, która też jest zawarta w P K B, sto, dwieście czy trzysta euro, bo te stawki są różne, nawet wyższe, odpowiada odpowiednio stawkom może dwadzieścia, pięćdziesiąt i siedemdziesiąt euro w Chinach. Podobnie samochody. Odpowiednik S-klasy, która w Europie kosztuje na przykład milion złotych, dwieście, dwieście pięćdziesiąt tysięcy euro, w Chinach odpowiednia, odpowiednik tego samochodu chińskiego producenta, równie luksusowy lub jeszcze bardziej, będzie kosztował, szanowni Państwo, dwieście pięćdziesiąt ale tysięcy złotych, a więc czterokrotnie mniej. Jeżeli to wszystko byśmy uwzględnili w analizie P K B, czyli produktu krajowego brutto, no to okazałoby się, że o tutaj może już dość dawno temu nastąpiło prześcignięcie Zachodu przez Chiny, przez państwa BRICS, do których należą przecież Chiny, Indie, Brazylia, Rosja, Indie, Chiny, R P A. To były państwa założycielskie w tym, w tym momencie, czyli w tak zwanym międzyczasie tych państw już jest znacznie więcej i co jakiś czas informuję o tym państwa tutaj także na tym kanale. Natomiast w kwestii tokamaka to nie wszystko. Chiny nie działają w próżni. Są częścią globalnego projektu ITER, czyli czy ITER po angielsku, International Thermonuclear Experimental Reactor, czyli międzynarodowy eksperymentalny reaktor termojądrowy budowany we Francji. Proszę uprzejmie, oto strona internetowa tego projektu, globalnego projektu ITER, po polsku czytając. Na południu Francji trzydzieści trzy kraje współpracują przy budowie największego na świecie tokamaka, urządzenia do syntezy magnetycznej. Jego celem jest udowodnienie wykonalności syntezy jądrowej jako bezemisyjnego źródła energii na dużą skalę, bazującego na tej samej zasadzie, która napędza nasze Słońce i gwiazdy. Eksperymenty przeprowadzone w ITER mają kluczowe znaczenie dla rozwoju nauki o fuzji i przygotowania gruntu pod elektrownie fuzyjne w przyszłości.
Słyszeliście to Państwo? Elektrownie fuzyjne. To przyszłość energetyki, jak czytamy. Zatem pytanie zasadne jest takie, czy energetyka jądrowa to będzie w dalszym ciągu czymś, w co należy inwestować, w co należy pchać, czy może niczym stawianie wiatraków w ramach tego, co tam nazywają Baltic, coś tam na Morzu Bałtyckim, celowo nie wymawiam pełnej nazwy tutaj, drodzy Państwo, po to, żeby w mojej opinii przynajmniej opchnąć przez koncern i spółki z grupy Siemens do Polski, bo tu jest sprzyjający dla Niemiec rząd. Reaktory, turbiny i wszystkie podzespoły, które te, do tego są wymagane, bo wiedzą na przykład tam już, że nikt na świecie tego nie będzie sobie już dał wcisnąć. Podobnie jak być może z tego powodu do Polski trafiają, no, w pewnym sensie z punktu widzenia Niemiec, zużyte tam już przez Niemców samochody. Podobnie jak z różnych części Europy Zachodniej do Polski trafiają zużyte tam już, nie tylko ich zdaniem, tylko obiektywnie, panele fotowoltaiczne, które w Polsce są skupowane, wciskane, trafiają tu po prostu w różny sposób. Po to, no właśnie, po co? Po to, by tam ktoś mógł się pozbyć problemu utylizacji odpadów. I czy inwestowanie w elektrownie jądrowe, przynajmniej według technologii, o których nam się mówi, a nie w elektrownie fuzyjne, to rzeczywiście przyszłość? W kontekście tu nieraz na tym kanale zadawanego pytania, które zadaję w taką przestrzeń, do Państwa analizy oczywiście, ale nazwijmy to, nie wskazuje adresata tego pytania. Z kim Europa powinna się trzymać? Czy ze Stanami Zjednoczonymi, czy z państwami BRICS, czy, czyli z Chinami? I na co otwartość, można powiedzieć, miałaby zadeklarować, ale także uzyskać, gdyby w kierunku państw BRICS, gdyby w kierunku Chin Europa, państwa europejskie konkretne zadeklarowały otwartość, a nie zdecydowały się wejść w to, o czym Państwo wiecie, czego domaga się Waszyngton, czyli nakładanie pewnego rodzaju barier handlowych i ceł na Chiny, bo Donald Trump ujawnił, że negocjuje na ten temat z siedemdziesiątką, czyli z siedemdziesięcioma państwami, aby te państwa tworzyły wspólny blok po stronie Zachodu tak zwanego, no ale ten wspólny blok nie byłby od tego tylko, aby się poklepywać po ramieniach, tylko wykonywać to, co jest wymagane przez hersztów tego bloku, przez przywódców. A pytanie, czy tym przywódcą, czy tym hersztem to są, czy byłyby, będą tylko Stany Zjednoczone? Czy tym hersztem nie chcą być także ci, którzy chętnie się nie w ramach dyskrecji, tylko wielkiego, ale także haniebnego wyrachowania kryją często, o których mówi się nieraz deep state. Taki prawdziwy deep state na świecie, myślę, że to jeszcze coś, o czym się tak oficjalnie do końca nie mówi, drodzy Państwo. Ale nie będzie dziś za dużo, powiedziałem, geopolityki. Wracamy więc do tematu energetycznego, czyli do tematu sztucznego słońca i projektu ITER.
Eksperymenty przeprowadzone w ITER mają kluczowe znaczenie dla rozwoju nauki o fuzji i przygotowania gruntu pod elektrownie fuzyjne w przyszłości. Głównym celem jest badanie i demonstracja płonącej plazmy, plazmy, w której energia jąder helu wytwarzanych przez reakcję fuzji jest wystarczająca do utrzymania temperatury plazmy, zmniejszając w ten sposób lub eliminując potrzebę zewnętrznego ogrzewania. ITER przetestuje również dostępność i integrację technologii niezbędnych dla reaktora fuzyjnego, takich jak nadprzewodzące magnesy, zdalna konserwacja i systemy do pobierania energii z plazmy oraz zasadność koncepcji modułów hodowli trytu, które doprowadziłyby w przyszłym reaktorze do samowystarczalności trytu. I co to takiego jest? Elektrownie fuzyjne. Być może to jest przyszłość. Jeżeli czytamy w prasie, to teraz przedstawiam Państwu moją opinię. Jeżeli czytamy w prasie o tym, że Chiny czy ktoś inny ma jakieś osiągnięcie, prawda, w przestrzeni badań i rozwoju, w przestrzeni energetycznej, w przestrzeni informatycznej, cybernetycznej, to ja uważam, że te informacje w sposób celowy są nam przedstawione w taki sposób, a w rzeczywistości ci, czyli podmioty, których te doniesienia dotyczą, są dużo, dużo dalej. Nieraz miałem okazję rozmawiać, no powiedzmy, z osobami, które mają kontakt, tak powiedzmy tylko delikatnie, z przestrzenią czy z sektorem wojskowym. Tak w Polsce, jak w Stanach Zjednoczonych. I to są osoby, które wiedzą, co mówią i podzielają właśnie ten punkt widzenia, czy może tak. Od nich się tego, w cudzysłowie, zaraziłem, prawda? Tego poglądu, bo to opinia. Ale gdy spojrzeć na chociażby doniesienia ze Stanów Zjednoczonych, drodzy Państwo, technologia Bluetooth, technologia Wi-Fi, Wi-Fi, prawda? Technologia ekranów ciekłokrystalicznych, projekcji typu wyświetlacz, typu, typu wyświetlacz przezierny w samochodach, który jest dostępny. Dekady temu już to było wszystko stosowane w sektorze militarnym. Piloci myśliwców już z tego dawno korzystali. A po wielu, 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 wielu latach weszło to dopiero do, nazwijmy to, sektora zastosowań cywilnych. Czy nie inaczej można powiedzieć jest w tym, co jest, co jest kwestią energetyczną, kwestią nowinek technologicznych? Uważam, że właśnie tak to wygląda. Tak więc, jeżeli chodzi o Chiny i projekt ITER, to Chiny odpowiadają za dziewięć procent komponentów w ogóle, w tym magnesy, diagnostykę i diagnostykę plazmy. A co więcej, we wspomnianym mieście Hefei powstaje już China Fusion Engineering Test Reactor, czyli reaktor testowy, który ma być gotowy do dwa tysiące trzydziestego piątego roku i ma produkować aż dwa gigawaty mocy. To tyle, co duża elektrownia węglowa. Chiny inwestują w fuzję rocznie Do półtora miliarda dolarów rocznie, prawda? Więcej niż U S A. I zgarniają, zgłaszają i zgarniają także w tej dziedzinie więcej patentów niż Stany Zjednoczone. Kolejna ciekawostka jest taka, że Chiny ten tokamak EAST nazywają sztucznym słońcem, ale to urządzenie jest w ogóle, czy wytwarza siedmiokrotnie wyższą temperaturę niż prawdziwe słońce, czyli sto milionów stopni. I to wszystko udało się przez tysiąc sześćdziesiąt sześć sekund, czyli kilkanaście minut. To pokazuje, jak szybko Chińczycy idą naprzód. Ale uwaga, oczywiście to wciąż eksperyment, przynajmniej według wersji oficjalnej. Czy Chiny potrafią to już wszystko kontrolować i lada dzień czekają tylko na jakieś uwarunkowania na świecie, globalne, geopolityczne, by ogłosić światu, że to już nie jest projekt, tylko już jest to gotowa technologia. I technologia, która może być zaimplementowana, sprzedana do innych państw, w inne miejsca na świecie. Wyobrażacie sobie to, drodzy Państwo, jeżeli taki przełom nastąpi, ja uważam, że nie będzie to kwestia następnych dwudziestu czy trzydziestu lat, tylko w tej chwili te tarcia na świecie, w mojej opinii, także mają z tym związek. O dominację w przestrzeni energetycznej na świecie. A więc do tej sfery dolara, dedolaryzacji, do sfery dominacji finansowej i do tego, czym chcą nas jednak w świecie finansów zarządzający uraczyć, czyli pieniądz cyfrowy, do tego dochodzi także kwestia energetyczna, czyli potężnej transformacji energetycznej. I podkreślam, może, tylko może, ma to związek z tym, co się nam tutaj serwuje pod hasłem neutralności klimatycznej w Europie do dwa tysiące pięćdziesiątego, w Chinach do dwa tysiące sześćdziesiątego, w Indiach do dwa tysiące siedemdziesiątego. I może, być może, podkreślam, ma to też związek z tym, co nazywane jest tu w Europie tak zwanym Zielonym Ładem. A więc pytanie, czy tak zwany EAST, czyli ten tokamak, to projekt, czy już gotowa technologia? Na ten moment w prasie pojawiają się informacje o tym, że jest to jeszcze projekt i tokamak nie osiągnął tak zwanej, tak zwanego zapłonu, czyli momentu, gdy fuzja produkuje więcej energii niż zużywa. To w dalszym ciągu tak zwany święty graal naukowców. Można zadać teraz pytanie, a co z resztą świata? Czy Amerykanie w ogóle na ten temat coś wiedzą? W tym temacie coś robią? Otóż tak, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku ich National Ignition Facility, czyli krajowy zakład zapłonowy, tak to się tłumaczy dosłownie, osiągnął chwilowy dodatni bilans energetyczny fuzji laserowej. Ale to zupełnie inna technologia i przy okazji tego materiału nie będę Państwu o tym donosił. Choć nie ukrywam, że to wszystko mnie także fascynuje, bo to wszystko, czyli te kwestie energetyczne, ale nie w kontekście analizy, proszę Państwa, Zielonego Ładu, czym różni Hochsztaplerzy, myślę tak, energetyki bawią opinię publiczną, czyli tak zwaną gawieć, serwując im jakieś dyrdymały. Proszę o wybaczenie, że tak to w ten sposób właśnie nazywam, ale tak to widzę. Natomiast to, co mnie fascynuje, to jest ta faktyczna przestrzeń, ta faktyczna arena, na której rozgrywa się na świecie walka o kontrolę być może świata nowymi surowcami energetycznymi, czy nowymi, tu już surowców nie ma, nowymi mechanizmami, metodami pozyskiwania energii. Natomiast tak, w Stanach Zjednoczonych mamy projekt i zakończony dodatnim bilansem fuzji laserowej, ale jak wspomniałem, to inna technologia. Amerykańskie firmy za to planują komercyjne reaktory tego typu do dwa tysiące trzydziestego roku. Natomiast Chiny mają przewagę w tokamakach i liczbie patentów. A więc to taki technologiczny wyścig, niczym wyścig przemysłowy w minionych epokach. Dlaczego to wszystko jest ważne? Chyba nie trzeba tego za długo tłumaczyć. Fuzja jądrowa, fuzja, która dokonywana jest w tokamakach, może być kluczem do rozwiązania kryzysu klimatycznego, przynajmniej w takim zakresie, w jakim nam on jest przedstawiany. A kto wie, gdzie jest prawda? Cóż, na pewno Stwórca owszem. Ale wyobraźmy sobie, energia bez węgla, bez gazu, bez odpadów radioaktywnych, bez elektrowni, jakie znamy na ten moment, dostępna niemal bez ograniczeń. Energia wytwarzana w ogóle w procesie, w którym nie potrzeba jest wydobyć ogromnych ilości węgla czy gazu właśnie, o czym wspominałem. Nie potrzeba jest też toczyć jakiejś energii elektrycznej metodami, które są, no bądź co bądź w pewnym sensie szalone. Bo szalonym jest, w mojej opinii przynajmniej, Państwo możecie mieć inne zdanie, jak podkreślam, szalonym jest to, że aby naładować samochód elektryczny, gdzieś tam potrzeba jest mimo wszystko tego węgla naładować, by go jeszcze trzeba było już w węgiel przekształcony w energię elektryczną przetransportować do tej ładowarki samochodów elektrycznych. I oczywiście kierowca, posiadacz takiego auta się niezmiernie cieszy, no ale pytanie, czy to jest rzeczywiście bezemisyjne korzystanie z pojazdu? Co z odpadami? Co z taką baterią? Jak ją zutylizować? Ile lat to trwa? Gdzie pozostanie, drodzy Państwo, ta bateria później z, z, zlokalizowana, zutylizowana? Czy to wywołuje jakieś szkody dla środowiska? Czy to jest też coś bezemisyjnego? No niekoniecznie. Ale wracając do tokamaków i tego, czym jest tenże projekt. Jeśli Chiny lub ktokolwiek inny, ale tu wszystko na Chiny wskazuje, osiągną ten cel, według mnie zmienią świat. Spowodują zmiany w geopolityce także.
W, zmiany w finansach, w, spra- w przestrzeni monetarnej. No wyobraźcie sobie dzisiaj, jak wygląda świat. Kto rządzi światem? Kto ma pieniądze na świecie? Dlaczego dolar jest walutą rozliczeniową? Bo to wszystko właśnie jest związane z tego, co jest pod tą warstwą finansową, czyli z surowcami, drodzy Państwo. To nie, dla, to nie dlatego państwa na Bliskim Wschodzie, tak jak Arabia Saudyjska, to nie dlatego państwa takie jak Emiraty Arabskie są zamożne, bogate, a mogły być jeszcze inne. Mogła być bogata, bardzo bogata Syria, Libia, Irak, Iran, Afganistan. Mogły być bardzo, bardzo bogate. Dlaczego nie są? Z uwagi na to, co zostało tam wprowadzone jako mechanizmy destabilizacyjne, tak to tylko określę, żeby nie nazywać ich wojennymi. No ale wyobraźmy sobie, że nagle Chiny wprowadzają i zaczynają sprzedawać tę technologię sztucznego słońca. I jak wtedy zmieni się sytuacja na świecie? Kto stanie się wtedy, drodzy Państwo, mocarstwem, prawdziwym mocarstwem? Myślę, że w tym wideo wystarczy, że pobudziłem także Państwa wyobraźnię co do tego, jak mogą, jakie zmiany mogą się podziać, podziać na świecie. Natomiast najważniejsze jest to, że mówiliśmy o faktach, nie o jakichś wymysłach, o jakichś mrzonkach, o jakichś spekulacjach. To wszystko, o czym dziś mówiłem, już jest rzeczywistością, a dowodziłem to pokazując jedną czy drugą publikację prasową. W tym wideo to wszystko. Raz jeszcze dziękuję Państwu za uwagę. Wspaniałych świąt życzę ponownie. Dużo zdrowia dla Państwa. Pozdrawiam, Tomasz Piekielnik.